Dzień dobry, witajcie w moim toskańskim domu. Dzisiaj przed Wami kolejna odsłona. Teraz znajdujemy się na pierwszym piętrze i zrobimy gruntowne porządki. Na dobry początek małe podsumowanie. Od września tego roku mieszkam w Toskanii, zeszłego roku, bo to już czas minął. Wiedzieliśmy, że mieszkanie, które wynajęliśmy, było dla nas dostępne tylko przez 8 miesięcy, więc musieliśmy znaleźć coś nowego i znaleźliśmy. Jesteśmy w naszym toskańskim domu, który wynajęliśmy już na trochę dłużej i zostaniemy tu na pewno przez rok. Co będzie dalej? Zobaczymy. Jak się domyślacie, przeprowadzka to było po uszy roboty. Trzeba było nie tylko dopasować ten dom do naszych potrzeb, ale też przygotować go odpowiednio. Było dużo sprzątania, dużo organizowania, dużo przepakowywania. No i co za tym idzie, teraz było dużo porządków. Te porządki będą też okazją do małego instruktażu dotyczącego optymalnego wykorzystania końcówek od odkurzacza, bo tak naprawdę sprytny odkurzacz ma końcówkę dobrą do wszystkiego, tylko trzeba wiedzieć, co jest do czego. Ja jako ambasadorka marki Samsung mam tę ogromną przyjemność, że ciągle korzystam z tych najnowszych dostępnych na rynku rozwiązań. I to jest już mój kolejny odkurzacz pionowy Samsunga, rzeczywiście w pełni wystarczająco do tego, żeby być tym jedynym. Kiedyś, kiedy odkurzacze pionowe dopiero raczkowały, to była taka doraźna pomoc przy sprzątaniu. Wiecie, tak na szybko wyjąć i odkurzyć coś, co się rozsypało. Teraz to jest zupełnie inny świat. Odkurzacz pionowy może być absolutnie jedynym odkurzaczem w całym domu, który sobie doskonale poradzi nawet z dużym metrażem. Trzeba tylko też wiedzieć, jak go sprytnie wykorzystywać. Odkurzacz pionowy ma tę ogromną zaletę, że po pierwsze nie ciągnie się za Wami po domu żaden kabel, nie trzeba go chować i wyjmować, i chować i wyjmować i składać. A druga jego zaleta jest taka, poczekajcie, wezmę go sobie, że możecie go używać zarówno w takiej wersji długiej, sięgając daleko, gdzie Wam trzeba, nawet poza kadr. <laughs> Natomiast możecie go też używać w wersji krótkiej. To jest super sprawa, bo w ten sposób bardzo łatwo wyczyścicie, na przykład przypinając na koniec pet szczotkę kanapę, materac, ale też przypinając tradycyjną szczotkę, na przykład schody, co ja tutaj robię dosyć regularnie. Ważne jest też to, że ten korpus jest dosyć lekki, więc nawet kiedy trzeba sięgnąć wysoko, to nie wymaga to nie wiadomo jakiej siły. Duże porządki zawsze zaczyna się od góry, idąc w dół, więc i my tak zaczniemy, a zaczniemy od wykorzystania tej długiej teleskopowej rury, ale z troszkę inną końcówką. Żeby sięgnąć naprawdę daleko i jednocześnie bardzo delikatnie odkurzyć, wykorzystam tę szczotkę z końcówką z włosiem. Ale zamontowałam ją na takim zginanym kolanku, żeby sobie naprawdę sięgnąć, gdzie mi się tylko będzie podobało. Zaczynam od karniszy, góry drzwi, góry, ramy drzwi. Odkurzymy też górę tej szafy, która jest potężna, na tyle potężna, że wyobraźcie sobie, że mieści Całą garderobę moją, Sławka i jeszcze Roberta. I teraz zobaczcie, ja nie muszę ani stawać na żadnym krześle, ani się wspinać na żadną drabinę, żeby dosięgnąć do samej góry i odkurzyć tam sobie. Wystarczy, że wyciągnę tę rurę teleskopową, tu mam zakręcone i odkurzamy. Słuchajcie, to odkurzanie na wysokości jest o tyle łatwe, że tak jak powiedziałam, sam korpus odkurzacza jest dosyć lekki, a dzięki temu naprawdę nie trzeba mieć ramion kulturysty, żeby się swobodnie poruszać na wysokości. Dzięki temu bez trudu dosięgniecie pajęczyn gdzieś w rogu pomieszczenia. W ten sposób można odkurzać abażury, które są wysoko, a w moim przypadku również belki przy suficie, bo w tym domu naprawdę <laughs> dawno nikt nie mieszkał i nie robił naprawdę solidnych porządków. Jedziemy dalej. Po odkurzaniu na najwyższym poziomie przechodzimy oczko niżej, czyli do kanapy i materaca. Odpinam tę teleskopową rurę i przypinam Pet Tool. To jest najskuteczniejsza szczotka, jaką znam do usuwania z kanap, materacy, tkanin, psiej i kociej sierści. I ona doskonale radzi sobie zarówno z takim długim, miękkim jak wata kocim futrem, jak i z takimi igiełkami szorstkowłosych ras, które wbijają się na przykład w pokrycie kanapy. Ta końcówka jest też idealna do odkurzania psich i kocich posłań i musicie wiedzieć, że ona ma tutaj z boku wbudowane takie blaszki, które tną na kawałeczki długie futro. Także nawet w przypadku tych długowłosych ras takie odkurzanie jest skuteczne. Na tej rozkładanej kanapie mam top materac i to jest w ogóle świetne rozwiązanie do wynajmowanych przestrzeni, bo na materacu, który zastaniecie, zawsze możecie położyć ten górny, który będzie nowiutki, świeży i wasz. Ale niezależnie od tego, czy mieszkanie jest wynajmowane wasze, czy jakiekolwiek inne, zachęcam do tego, żeby od czasu do czasu odkurzyć materac właśnie tą końcówką. Myślę, że jak popatrzycie na to, co się zbiera potem w zbiorniku na kurz, będziecie pod wrażeniem, jak starannie można to zrobić. Skoro kanapy już ogarnięte, to teraz zabieramy się za podłogę. I tutaj zaczniemy od zakamarków. I wyobraźcie sobie, że sięgniemy tam, gdzie wzrok nie sięga. Przygotowałam dla Was i dla siebie w sumie tak naprawdę mały test, dlatego że mam tu szczelinówkę, którą mocuję na tym długim wysięgniku. I teraz to, że jego rozsuwam i on jest teleskopowy, no to jest jedno. Ale teleskopowa jest również szczelinówka. I sama jestem ciekawa, jak głęboko będzie w stanie sięgnąć. Sprawdźmy to.
156 cm. Taki mamy zasięg używając tego zestawu. Plus ramię. To już całkiem nieźle. Jedziemy. No i na koniec wielkie połacia podłogi, te duże przestrzenie, gdzie odkurzamy. Tutaj mam zainstalowaną szczotkę Active Dual Brush. Ona ma tę zaletę, że doskonale radzi sobie zarówno z twardymi podłogami, takimi jak parkiety, jak i z tymi, gdzie mamy, tak jak ja, dywan albo wykładzinę. I co fajne, Samsung Bespoke Jet AI sam rozróżnia, na jakiej jest powierzchni, sam dostosowuje moc ssącą do tej podłogi, którą akurat właśnie w tej chwili odkurza i to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Nowością jest to, że końcówka jest podświetlana. No i właśnie, <laughs> to ma swoje dobre i złe strony. Dobre są oczywiście takie, że widzicie każdy okruszek na tej podłodze i odkurzycie naprawdę bardzo starannie. Zła strona jest taka, że zawsze będziecie odkurzać wszystko, dlatego że jak zobaczycie jeszcze tu okruszek, jeszcze tam, jeszcze tu troszkę pyłku, no to po prostu nie sposób tego nie odkurzyć, więc będziecie odkurzać dużo staranniej za każdym razem. W zestawie jest jeszcze szczotka Slim. To jest taka szczotka, która mieści się w trudno dostępnych miejscach, takich jak na przykład pod kanapą czy pod szafką i ona jest również bardzo delikatna, nie robi żadnych zarysowań na takich podłogach jak moje, czyli drewnianych. No to co? Zabieramy się do roboty. Po zakończonym odkurzaniu po prostu odstawiam odkurzacz do stacji czyszczącej i wszystkie zanieczyszczenia z pojemnika na kurz wpadają do worka, który jest umieszczony w stacji i znajduje się tu. I teraz przy takim trybie używania jak mój, a ja odkurzam właściwie prawie codziennie, to taki worek wystarcza mi spokojnie na 2-3 miesiące. To jest prawdziwie bezdotykowe czyszczenie, dlatego że naprawdę nie macie żadnej styczności z kurzem. Pojemnik otwiera się dopiero kiedy znajdzie się w stacji, więc nie musicie wdychać tego, co by latało dookoła, no i też nie musicie nic wydłubywać z tego pojemnika na kurz, bo wszystko jest po prostu zasysane do worka bezdotykowo. A zatem jest to rozwiązanie idealne dla alergików, a wygodne dla każdego. No to na koniec pokażę Wam jeszcze, które elementy odkurzacza możecie bez trudu myć pod bieżącą wodą. Zacznijmy od pojemnika na kurz. Odpinamy go od stacji.
I tu w środku jest taki filtr. Można go bez problemu umyć pod bieżącą wodą, ale pamiętajcie o tym, że wszystkie części odkurzacza, a zwłaszcza filtry myte pod wodą, muszą być wysuszone bardzo dokładnie, kiedy je montujecie z powrotem. Filtra nie powinno się suszyć na kaloryferze, nie powinno się go suszyć w intensywnym słońcu. Dajcie mu czas, niech on sobie wyschnie w swoim tempie, żeby zachował swoje właściwości. Więc teraz przepłuczemy to, co nam zostało. Teraz sam pojemnik, on się składa z dwóch części. Odkręcamy, wyjmujemy i całość możecie opłukać wodą. Teraz końcówki. I ważna uwaga jest taka, pamiętajcie o tym, że elektroszczotek nie wolno myć pod bieżącą wodą. Elektroszczotka to jest taka szczotka, która ma swoje dodatkowe zasilanie. To oznacza, że ona ma większą moc dzięki temu, czyli masz moc odkurzacza plus swojej elektroszczotki, ale to też oznacza, że nie wolno jej myć, ale można myć poszczególne elementy. Zobaczcie, jak ją zdemontować i wyczyścić. Przy okazji demontowania tych rolek zwróćcie uwagę, czy tu gdzieś nie pozbierały się włosy, czy jakieś cienkie niteczki, które mogłyby utrudniać obracanie się tego wałka w ramach szczotki. I teraz szczotkę przetrę po prostu wilgotnym ręcznikiem papierowym, a wałki same mogę myć w wodzie. No i na koniec szczotka z włosiem i szczelinówka, je też bez problemu możecie myć w wodzie. Mam nadzieję, że jeżeli rozważacie zakup odkurzacza Samsung Bespoke Jet AI, to to był pomocny film. Mam nadzieję, że jeżeli korzystacie już z któregoś z odkurzaczy z tej serii, to też był pomocny, żeby lepiej jeszcze z niego korzystać. No a jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące całej serii odkurzaczy Jet, to ja z przyjemnością na nie odpowiem. Piszcie w komentarzach, dlatego że to już jest mój czwarty chyba odkurzacz z tej serii, więc wiem na temat ich użytkowania całkiem sporo.
Chętnie się podzielę tą wiedzą. Dziękuję Wam przepięknie za dzisiejszy odcinek, no i polecam się jak zwykle co poniedziałek. Do zobaczenia.